To są już ostatnie prace związane z ocieplaniem fundamentów. Zaczynaliśmy od zdjęcia tych płytek oraz wykopania dołów przy fundamentach. Doły już są zasypane, zresztą jak to widać, pokaż, jak są ładnie zasypane. No i teraz trzeba było przyłożyć, przykleić te płytki. No i ostatnia praca, jaka teraz jest, to fugowanie tych płytek. I to już będzie koniec prac związanych z ocieplaniem fundamentów. Trochę to długo trwało, no ale nie są to wprawne ręce fachowca, tylko amatora. Jako tako to wygląda. Mam nadzieję, że zafugujemy te płytki i to już będzie koniec wszystkich prac związanych z, z fundamentami. O, teraz rozrobiłem sobie fugę i w te szczeliny wkładam. Spieszę się, dlatego że zaraz będzie upał. A fuga nie może być, nie może być rozprowadzana w upale, dlatego że szybko twardnie i nie zdążę ją potem wyczyścić. Mam tutaj gąbki przygotowane. Mam tutaj wodę. O, tu mam gąbki, tu mam wodę. Także jak powkładam, to zaraz będę wyrównywał. Trzeba się spieszyć. Trzeba się spieszyć. Na pewno popełniam sporo błędów, jak na amatora przystało. Nie chcę dużo tej fugi rozprowadzać, dlatego że będę miał potem do zdjęcia. Okleiłem sobie tutaj w tych miejscach połączeń z mozaiką, żeby mi się nie brudziło. Wkładam tutaj głęboko w szczeliny. Fuga wyschnie i zaraz przejedziemy to wszystko gąbką z wodą.
No i takie amatorskie prace sobie wykonuję w ramach odpoczynku na działce. Żona tylko niezadowolona, że to tak wszystko długo trwa.
Nie, bo wczoraj mi zrobiłeś zlew.
Który zlew?
Ten, ten.
No jeszcze nie zrobiłem, teraz szybciutko fugi włączyłem.
Jeszcze nie do końca, ale jest bardzo ładny.
No.
I ma takie o. Um, ta wylewka jest taka giętka. No a tutaj na dole będzie woda z szlaufa, a odpływ będzie do ogródka. I ten zlew będzie służył nie do zmywania naczyń, ale do zmywania czystą wodą.
I myjemy bez płynu, prawda?
Tak, tak, yy, ogórków, marchewek, no takich rzeczy.
Myjemy bez płynu. I tu chyba nawet nie ma takiego syfonu, także całe, jeżeli będzie jakaś ziemia, będzie wszystko od razu spływało.
Nie ma. Mhm, będzie leciało.
Czas najwyższy na ostatnie, mam nadzieję, ujęcie dotyczące ocieplenia fundamentów w już użytkowanym od wielu lat domu. Dzisiaj była typowo kosmetyka, to znaczy fugowałem te płytki przy schodach, które zostały wcześniej przyklejone do ocieplenia. Są jeszcze mokre, ale już widać, że po wyschnięciu kolor jest identyczny z tymi fugami, które były wcześniej położone. Cynamon. Brąz cynamon. Co jakiś czas je moczę, po to, aby tak za szybko nie wysychały. I z tej strony schodów wygląda to w ten sposób. Zaraz przejdziemy na drugą stronę tarasu, gdzie też są schody i dzisiaj też fugowałem. A przy okazji zobaczcie, jak to wygląda. Niedawno jeszcze tutaj był rów, było <laughs> kładzenie styropianu, ocieplenie tynki. A teraz już mamy róże, nawodnienie, kora. W międzyczasie również położyłem sobie ten sam tynk mozaikowy, ten sam kolor, również tutaj przy schodach, aby kolorystycznie pasował z tym ociepleniem, z tym, co było wcześniej położone. Z jednej strony i tutaj lustrzane odbicie to samo. Pamiętacie jeszcze, niedawno tutaj też walczyłem z odprowadzaniem skroplin. Wszystko fajnie działa. Skropliny spadają w dół i są odprowadzane do studzienki retencyjnej. Tutaj mam studnię, która nawadnia mi całość działki.
A tu strona zachodnia i również te płytki były dzisiaj fugowane. Parasol zasłania słońce z tego samego powodu, co wcześniej, żeby zbyt szybko ta fuga nie wysychała. No i też tutaj pomalowałem sobie tą jedną stronę boczną. Rzuca się w oczy, ale mam nadzieję, że z biegiem czasu jednak zszarzeje. Jak nie, to coś pomyślę, żeby tak się nie rzucało w oczy. No i fuga tak wygląda. Tu już wyschła, także zaraz również ją zmoczę. No widać, że jest identyczna z tą fugą, która była tutaj wcześniej. I to są już ostatnie prace. To były ostatnie prace związane z ocieplaniem fundamentów. Jak widzicie, nie położyłem daszka. Zamiast tego, z tego co pamiętam, dwoma albo trzema warstwami przejechałem folią w płynie, zabezpieczając tutaj na dwa centymetry do góry i tutaj dotąd. Po to, aby ewentualna woda, która miałaby jeszcze wchodzić do środka, miała jakieś takie utrudnienie. Nie zakładałem blacharki. Ostatecznie zrezygnowałem z tej blacharki. Wydaje mi się, że jest to lepsze rozwiązanie. No i tak to wygląda. Czyli koniec, fugowanie płytek i ocieplanie fundamentów zakończone.